Siemaneczko, dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, więc nie przedłużając, zapraszam do świeżej recenzji zaraz tuż po obejrzeniu filmu <laughs> Zamknięcie. I już po moim minie musicie zobaczyć, możecie zobaczyć to, czy wam się podobał, czy nie. Nie. <laughs> Kurka wodna, półtorej godziny życia jak dla mnie stracone. Ale żeby nie było tak, że to się recenzja skończy w 30 sekundach, króciutko powiem. Powiem bezspoilerowo, bo generalnie może dlatego mnie się to nie podobało, bo myślałem, że to będzie troszeczkę w innym kierunku szło. Otóż mamy króciutki opis fabularny, który mówi o tym, że w pewnym szpitalu pielęgniarka neurologiczna pracuje z pacjentką, która została potrącona przez samochód. Pracuje na zasadzie, że jedno oko nie działa, tak, drugie mruga. I tak się komunikuje ze społeczeństwem i nagle okazuje się, że chce przekazać pielęgniarce słowo murder, czyli morderstwo. I już taki jest opis filmu, więc mówię sobie, będzie dobry film, ktoś ją próbował zamordować, będzie dobra, wartka akcja i jedziemy z tematem. Otóż nie. Ta ciekawość tego filmu, jak dla mnie, to jest pierwsze 15 minut. Potem od razu wam powiem, że to się robi historia rodu jakiejś tam rodziny, która jest typową obyczajówką. Typową po prostu obyczajówką, kto z kim, ten lubi tamtego, ten chory, tamta nie chora, ta się nie może dogadać z tym. Melodramat po prostu taki się z tego filmu robi. Ja nie kupuję. Jeżeli lubicie takie filmy na zasadzie, które widzimy, że chodziło o jakieś tam morderstwo, ale spowodowane jest to nie jakąś tam zażyłością między gangami, strzelaniną, akcją, tylko raczej jakimś tam podejściem rodzinnym, obyczajowym, które kompletnie jak dla mnie nie... Znaczy jest to poklejone, ale to nie wciąga. To sobie obejrzycie. Mnie to absolutnie nie wciągnęło. Wiecie, to jest taka półtora godzinna historia, która dla mnie mogła się wydarzyć w 30 minutach i po pierwszych 30 minutach dosłownie wiemy, co się wydarzyło. Tam nic nie ma jakiegoś wielkiego elementu zagadki. No, jest niby na końcu jakiś taki leciutki plot twist, który nam sugeruje, że można było to zrobić lepiej, ale że, w sensie, że tam reżyser, nie, troszeczkę zawarł tam jakiegoś takiego lekkiego zaskoczenia, ale to nie zadziałało. To w ogóle to było za późno. To nie pasowało. Tak naprawdę w tym filmie nie ma niczego ciekawego. No, zdjęcia są takie normalne. Dużo się w ciemni dzieje, na jakiejś posiadłości. Nie, mówię wam bezspoilerowo, bo to widziałem, że to jest numerem 1 w tej chwili, jeśli chodzi o polski Netflix. Nie wiem, czy mówiłem, notabene. Na Netflixie możecie jego obejrzeć, tak? Ten film.
Nie, no kurczę, jak dla mnie to jest stracony czas. Naprawdę próbuję sobie znaleźć jakieś takie motywy, które spowodują to, że mógłbym cokolwiek pozytywnego powiedzieć na temat tego filmu. Nie, to nie jest badziewie. Tam ta fabuła się układa, aczkolwiek nie pociągnęło mnie to absolutnie. Wiecie, krótko, bo to szkoda gadać w ogóle na temat takich filmów. Jak ktoś lubi melodramaty rodzinno-obyczajowe, kto z kim i taka moda na sukces w formie półtorej godziny, z jakimś tam elementem właśnie morderstwa w tle. Okej, dla mnie nie. Słuchajcie, krótko, 3 na 10, no. Widziałem, że średnia ocena na Filmwebie to tam jest około 4, więc dla mnie to jest jeszcze poniżej, więc 3 na 10. Także trzeba to zamknąć. Tak, zamknięcie oceniam jako 3 na 10 i nie polecam. Ciała ciekawsze. <laughs> Tyle, no. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa.